Radnych w Skierniewicach miasto może stracić nawet 9 milionów złotych dotacji unijnych przyznanych na odnowienie parku po tym, jak wiceprezydent Skierniewic Piotr Łyżeń otrzymał prokuratorski zarzut dotyczący niedopełnienia obowiązków przy przetargu na rewitalizację.
Informacje o możliwej utracie dofinansowania pojawiają się już od czasu, kiedy to prezes Urzędu Zamówień Publicznych zakwestionował wybór firmy realizującej rewitalizację. Radna Violetta Felczak swymi obawami dzieliła się nawet z kancelarią prezydenta RP przed wizytą Bronisława Komorowskiego, który wraz z obecnym prezydentem Skierniewic Leszkiem Trębskim otwierał park po remoncie. To on, zdaniem radnej, jest merytorycznie odpowiedzialny za wszystko, co dzieje się w mieście, także za działania swoich podwładnych.
Przez to, że źle ogłosił przetarg, straciliśmy 2 miliony. Przez to, że została wyłoniona nie taka firma, jak powinna, straciliśmy 625 tysięcy, więc to są duże kwoty. Łatwiej mówić o radnej Cokala Gniazdo niż o prezydencie, który nie dopilnował inwestycji.
Radna wyjaśnia, kwota, za jaką gdańska firma zgodziła się wyremontować park, to 10 milionów. Po odwołanym przetargu, zdaniem radnej z powodu rażących błędów po stronie miasta, ta kwota wzrosła do ponad 12 milionów. 625 tysięcy złotych to część dotacji unijnej, którą Skierniewice już zwróciły Urzędowi Marszałkowskiemu w Łodzi. Czy miastu przyjdzie zwracać kolejne 9 milionów złotych dotacji, to w dużej mierze zależy od rozstrzygnięcia w sprawie przeciwko wiceprezydentowi miasta.
W mojej ocenie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że możemy te pieniądze stracić. Co się stanie? Nie będzie na inne inwestycje, bo trzeba będzie zapłacić z własnego budżetu, z budżetu miasta.
Rzecznik Urzędu Miasta próbuje uspokajać, że na ponad 600 tysiącach oddanych Urzędowi Marszałkowskiemu się zakończy.
Mamy zarzuty. Zarzuty nie są stwierdzeniem winy, więc poczekajmy z rozstrzyganiem, z oceną całej sytuacji do ostatecznego wyroku sądowego.
Arkadiusz Kopaczewski przyznaje jednak, że jeśli wiceprezydent Łyżeń usłyszy wyrok skazujący w sprawie, to ponad 9 milionów możliwego zwrotu będzie stanowić dla miasta duży problem. Z prezydentem Skierniewic Leszkiem Trębskim nie udało nam się dziś skontaktować. Rzecznik poinformował, że jest na wyjeździe służbowym.